Tajemnica pobliskiego lasu, znanego z paranormalnych zjawisk, fascynuje nie tylko lokalnych mieszkańców, ale także specjalistów w dziedzinach zjawisk pozaziemskich. Według przekazywanej z ust do ust legendy, miejsce to ma historię bogatą w wydarzenia, w które trudno uwierzyć. Legenda mówi o tajemniczym artefakcie spoczywającym w spokoju gdzieś na jego terenie. Jak w każdym odcinku naszego programu, postanowiliśmy wybrać się do tajemniczego lasu i rozwiać wątpliwości raz na zawsze.
Myślałam, że będzie gorzej. Jeszcze tylko kilka godzin.
Już od kilku godzin wędrujemy wijącymi się pośród drzew ścieżkami. Na razie żadne dziwne zdarzenie nie zostało zauważone, ale to nie koniec naszej ekskursji. Podczas gdy my przemierzamy kolejne kilometry tajemniczego lasu, zapraszamy na reklamę, a już po niej dalsza część wspólnej przygody.
Jeszcze czternaście kilometrów, a za kilka godzin się ściemni.
Już niedaleko. Nie jesteś ciekawa, co tam jest?
Jestem, ale jesteśmy pośrodku lasu. Nawet nie mamy pewności, że tam trafimy, co dopiero po ciemku.
Dobrze znam te tereny. Jak coś, to gdzieś usiądziemy i odpoczniemy.
Dobra, ale prowadzisz mnie stąd.
O to się nie martw.
Ej, tam jest jakiś gość.
Co on robi na takim odludziu?
No wiesz, my też tu jesteśmy.
Musimy się pośpieszyć. Zgubiłyśmy go. Ja muszę tam pójść, a ty tu stój i się nie ruszaj.
Mimo wielu prób, naszej ekipie nie udało się odnaleźć tajemniczego artefaktu, który zgodnie z legendą ma wielką moc.
Szybko!
Niestety, różne wersje tej historii przedstawiają inne zastosowania dla pozaziemskiego przedmiotu. Dziś jednak sprawa wydaje się klarowna. W tej legendzie nie ma ziarnka prawdy. Dość rozczarowujące zakończenie. W przyszłym tygodniu jednak odwiedzimy tajemnicze klify, przy których podobno widziano lądujące U F O. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.
Przepraszam.